Witam, tu Szołtysik, a tu jest mój pierwszy odcinek przygód z Minecraft na modach. Kurde, szkoda, że zrespiłem się na śniegowym, bo nie lubię śniegu osobiście. Tak w sensie w Minecrafcie. No i jakby co za tą jakość, to przepraszam bardzo, to jest mój pierwszy. Jak będę miał wprawę większą, to wtedy. Dobra, jesteśmy. Mały kłopot, bo kolega tutaj zadzwonił z serwera, tylko polecam serwer Astelix. Będzie IP do niego będzie też w opisie, linki do modów też będą, więc no jak chcecie mody, to proszę, będą. Czyli jest Thaumcraft, jak na razie jest też Exchange 2. No, wszystkiego do tego będzie Minecraft Forge będzie też, Modloader, wszystko będzie. Może jeszcze Renima dodam, jeszcze dodam Timber Mod, nie wiem co jeszcze dodam. Widzę, że fajne jaskinie się tu generują. O, fuck, creeper. Jak ja nie lubię tych zielonych ogórków. Uuu, jak switaśnie. Au. O, kryształ. Fuck, zombie. Jak ja nie lubię zombie takich z Minecraftu, bo mają dużo żyć. O, troszkę lagi mam. Trochę bardzo mało FPS-ów mam. Nie wiem czemu. Spróbuję to zmienić na następny odcinek, żeby tak nie lagowało mi. Więc może pójdziemy, niech on się spali. Przecież mam nadzieję, że pójdzie za nami, to niech się spali. O, już nie idzie. Dobra, przeróbmy to na deski. Craftinga. Patyczki weźmiemy sobie. Zrob kilof, miecz. Już.
Zrobimy sobie taką pierwszą chatkę, chatka. I no a potem jeszcze będę z kolegą kręcił filmiki. Też go polecam. Wiktor Konieczny się nazywa. Też link do niego będzie w opisie. Link na jego kanał będzie też w opisie. Więc no, wszystko, co jest potrzebne, będzie w opisie. Dobrze. Crafting zabierzemy do środka. Zrobimy skrzynię. Jedną na razie starczy. I piec. O. Dobrze są. Robię krótkie cięcie i zobaczymy się, jak powiększę, jak upiększę ten mój domek. Do zobaczenia zaraz. Dobra, już jesteśmy, zrobiłem, jak widać, łóżko, tu zdobyłem dwa diamenty, żelazo troszkę, tu zrobiłem taki no pokop, a diament znalazłem w jaskiniach, bo poszłem, zaszyłem się. I teraz pójdziemy po tamten kryształ. Co tam jest? Tylko czy jest tutaj gdzieś ten zombie? Tylko szkielet. Tam jest drugi. O. I szkielet, i kryształ drugi. To chodźcie, dzieci. Nie ma tu nigdzie tego zombiaka. A, to bolało. Ginie śmieciu. A, achievement. Jak miło. Cześć. Au. Ała, głupi zombie. Cza. Dobrze, to... Dobra. Wy se poszliście. To ja tam wejdę na górę po kryształ. Weźmiemy dirta.
O, tam jest i... Trochę tu kryształu będzie. Miło. A gdzie jest ten kryształ? Bo go straciłem z pola widzenia. To jest ten mały. Czerwony robię, a zapomniałem sobie zrobić jedzenia. Więc zaraz skończymy filmik. I jeszcze raz wszystkie do tego informacje będą w opisie. Jakby ktoś był miły zrobić intro, to proszę wysłać je na moją prywatną skrzynkę. Wysłać coś. O, creeper lata. Tutaj. Teraz gdzie był mój domek? Domku. Domku, kaś ty jest tam. Dobrze, dotrze jeszcze do domu i zakończę. Więc noc, szybciej. A co tam jest? Tam nic nie ma. Ale na serio, tam coś widać. O, dobrze. To ja już spać. Dziękuję, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia na następnego odcinka.